Chwała niech będzie Jezusowi Chrystusowi. Gdy na początku Rafał przeczytał ten fragment z tego pięknego, z tego pięknego, z tych pięknego, tej wypowiedzi słów apostoła Piotra, myślę sobie, jakie to jest bardzo wymowne dla każdego jednego ewangelicznego chrześcijanina. Dlatego, że Piotr nagle nie wiadomo skąd cytuje psalm. To jest bardzo ważne, dlatego że kiedy skupimy się i przyjrzymy się życiu apostoła Piotra, zauważymy, że jeszcze tak bardzo niedawno, gdy Jezus Chrystus mówił o swojej śmierci, o tym, że musi umrzeć, to właśnie Piotr mówił: nie mów tak, Panie, tak nie wolno. Ale gdy Jezus Chrystus zmartwychwstał, gdy Piotr napełniony Duchem Świętym, pierwsze słowa, które mówi do ludzi, to mówi o, o, o śmierci naszego Pana. Mówi o Jego zmartwychwstaniu. Co się stało w tak krótkim czasie, że ten Piotr, który jeszcze przed chwilą protestował, mówił: nie mów tego, Panie, a za chwilę moment mówi właśnie o tym, że musimy uwierzyć w tego, który umarł, więcej tego, który, który zmartwychwstał. To jest ta łaska, to jest ta moc Ewangelii, moc Słowa Bożego połączona z łaską Ducha Świętego. I myślę sobie, gdyby nie ta pięćdziesiątnica, gdyby nie te zlanie Ducha Świętego, to oni dalej, wielu ludzi dalej żyłoby w takim właśnie przeświadczeniu, z taką zasłoną na oczach, nie rozumieliby tego wszystkiego. Ale sam Jezus Chrystus mówił, zapowiadał, przyjdzie czas, że to zrozumiecie. O jakim czasie mówił Jezus Chrystus? No na pewno, na pewno o tym momencie zlania, zlania łaski Ducha Świętego. I myślę sobie, jak to jest dla nas ważne, żeby napełniać się, tak jak śpiewaliśmy, w tej obfitości Ducha Świętego potrzebujemy więcej i więcej, bardziej i bardziej. Nawet do tak prostych rzeczy, żeby zrozumieć Słowo Boże, żeby to Słowo przestało być dla nas zakryte. Przecież Piotr znał Słowo, rozumiał Słowo Boże, ale właśnie kiedy Pan Jezus jeszcze za życia mówił o swojej śmierci, dla niego było to wszystko zakryte. On tego nie widział. Bo nie chcę, nie chce mi się wierzyć, że w tak krótkim odstępie on nagle przestudiował cały Stary Testament od, od deski do deski. Ale to właśnie Duch Święty przyszedł, jakby zdjął tą zasłonę z jego oczu. Gdy w czwartek byliśmy na tym miejscu, mogliśmy przysłuchiwać się świadectwom ludzi, których Pan Bóg wyciągnął z różnego bagna, z różnego dna.
I przysłuchując się temu uważnie, znalazłem pewien wspólny mianownik. Jestem przekonany, że każdy jeden z was, a mianowicie Słowo Boże, a mianowicie ta Ewangelia Jezusa Chrystusa, która tych ludzi właśnie skłoniła i doprowadziła do tego, że oni pokutowali, że szukali Chrystusa, szukali ratunku. I taka właśnie jest Ewangelia Jezusa Chrystusa. Chciałbym krótko, mając świadomość, że może i nic nowego nie powiem, ale apostoł Paweł też i też Piotr mówili o tym ciągłym przypominaniu, o tej potrzebie, która jest i która powinna być w każdym jednym z nas. Ciągle przypominać. Wydawałoby się może podstawowe prawdy, podstawowe słowa naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa i tych, którzy za Chrystusem poszli. Ale mnie to, mnie to napawa radością, gdy mogę właśnie czytać, nie tylko czytać, ale wgłębiać się w to Boże Słowo. I z jednej strony ono jest tak proste, a z drugiej strony za każdym razem właśnie Pan Bóg poprzez te proste słowa, proste myśli daje mi odkrywać nowe rzeczy. Widzimy porządek, widzimy potężny porządek w Nowym Testamencie, w ogóle w całym Słowie Bożym. Ale chciałbym się skupić na jednym z listów apostoła Pawła, szczególnym listem, listem do Rzymian. Ale po- pomyślałem sobie, rozważając, że i nawet ta lokalizacja, ta kolejność, która jest tu zachowana, ona nie jest przypadkowa. Dlatego, że widzimy, najpierw mamy cztery, cztery Ewangelie, później mamy wspomniane przed chwilą e, dzieje apostolskie, przez jednych nazywanych dziejami Ducha Świętego i myślę sobie, jest w tym dużo prawdy, bo tak naprawdę również tak to można nazwać te dzieje. I zaraz po dziejach apostolskich mamy pierwszy z listów apostoła Pawła. Gdy wnikamy dosyć szczegółowo w dzieje apostolskie, dwudziesty rozdział i ostatni rozdział tego listu, możemy zauważyć i być praktycznie jakby całkowicie pewni, że ten list, który jest tutaj pierwszym listem, on nie był pierwszym listem napisanym przez apostoła Pawła. Apostoł Paweł napisał, pierwszy list, który napisał, był innym listem, ale wierzę, że właśnie to, że Pan Bóg tak pokierował przez Ducha Świętego, że ten list akurat znalazł się tutaj, w tym miejscu, nie jest żadnym przypadkiem. I odpowiedź znajduję dla siebie właśnie w tych pierwszych fragmentach, w tym pierwszym wierszu tego listu. Otwórzmy pierwszy rozdział i, i, i czytamy, że Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, powołany na apostoła, wyznaczony do zwiastowania Ewangelii Bożej. I gdy czytam ten list, dochodzę do takiego wniosku, to naprawdę jest Ewangelia Boża.
Z jednej strony jest nazwany listem, ale on jest całkowicie inny, on ma inny charakter. On właśnie bardziej przypomina tą Ewangelię Bożą. I będę chciał pokrótce, na podstawie kilku wyrywkowych tylko miejsc, właśnie znaleźć odpowiedź, czym jest Ewangelia Boża, czym ona jest dla nas, czym być powinna. Ale zanim to, co również ma znaczenie, właśnie to, kiedy myślę o tych adresatach. Bo apostoł Paweł pisał do konkretnych ludzi, którzy znajdowali się w konkretnym miejscu. I to również nie był przypadek. Tymi adresatami byli, może przeczytajmy, szósty i siódmy wiersz. Wśród których jesteście i wy, powołani przez Jezusa Chrystusa. Wszystkim, którzy jesteście w Rzymie, umiłowanym Boga, powołanym świętym. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Właśnie wśród nich są tacy, którzy zostali powołani przez Jezusa Chrystusa. Kim oni byli? Kim byli ci ludzie? Ta część, na pewno część tego, tego zboru, tych adresatów. Ja rozumiem, czytając Słowo Boże, że między innymi to byli ci ludzie, gdyby tak chcieć przejść do i wrócić do tych dziejów apostolskich, właśnie do, do tych pierwszych fragmentów w pierwszym rozdziale, tylko jeden werset, to jest ten moment, kiedy e, łaska Ducha Świętego została zesłana, kiedy Duch Święty zlany, kiedy pojawiły się obce języki, kiedy różni ludzie słyszeli właśnie swój język, w którym się urodzili. I w dziesiątym wierszu drugiego rozdziału czytamy, że wśród tych ludzi byli również przychodnie rzymscy. Byli jacyś obywatele rzymscy, jacyś ludzie właśnie z Rzymu. I rozumiem, że to właśnie między innymi oni byli adresatami tych słów. Zostali powołani, spotkali się z wielką, przeogromną łaską Bożą. Słowa świadectwa, które wydaje apostoł Piotr, to nie są słowa grzecznościowe, bo tak należy. No, jak, jak piszesz list, to może napisz tak, żeby było ładnie. Apostoł Paweł nie robił czegoś takiego. On wydaje im piękne świadectwo, niezwykłe świadectwo ich życia, że są świętymi, umiłowanymi Bogu. I kiedy myślę sobie o tych okolicznościach, w którym żyli ci ludzie, może powtórzę się do tego, co mówiłem nie tak dawno na temat Księgi Nahuma i tych okoliczności, w których, które tam były. I gdy myślę sobie właśnie o tych ludziach nawróconych, którym przyszło żyć w Cesarstwie Rzymskim, my nie musimy znać dobrze historii, ale doskonale, myślę sobie, zdajemy sprawę, jak było za czasów Cesarstwa Rzymskiego, jakie były tam zwyczaje, co tam się musiało dziać, jak bardzo był to kraj, jak bardzo była ta potęga, która była, jak ona była daleko od Boga, jak było zepsucie, demoralizacja. I pewien Pewien opis tej demoralizacji tego Cesarstwa Rzymskiego możemy właśnie przeczytać chociażby w tym fragmencie, może od dwudziestego pierwszego wiersza kilka wersetów, żebyśmy mogli zrozumieć, w jakich warunkach, bo przynajmniej tak ja to rozumiem i tak to czytam, w jakich warunkach tym świętym ludziom przyszło żyć. Dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnili w myślach swoich, a ich nierozumne serce pogrążyło się w ciemności. I może od dwudziestego szóstego. Dlatego wydał ich Bóg na łup sromotnych namiętności. Kobiety ich bowiem zamieniły przyrodzone obcowanie na obcowanie przeciwne naturze. Podobnie też mężczyźni zaniechali przyrodzonego obcowania z kobietą, zapałali jedni ku drugim żądzą, mężczyźni z mężczyznami, popełniając sromotę i ponosząc na sobie samych należną na, za ich zboczenie karę. A ponieważ nie uważali za wskazane uznać Boga, przeto wydał ich Bóg na pastwę niecnych zmysłów, aby czynili to, co nie przystoi. I dalej są wymienione pewne cechy, takie szczególne, których już pominę ze względu na czas. Ale gdy patrzymy, widzimy obraz ludzi zdemoralizowanych. I historia to potwierdza, pokazuje, jaka właśnie była demoralizacja, jakie było zboczenie, wynaturzenie. I wśród takich ludzi przyszło żyć tym świętym ludziom. Apostoł Paweł mówi więcej, umiłowanym Bogu. Pomyślałem sobie, skąd mieli siłę? Skąd czerpali siłę do tego, żeby w tym obcym kraju, tak bardzo bezbożnym, właśnie zachować czystość serca i zostać nazwanym umiłowanym Bogu. Znamy wiele przypadków życia. Wielu ludzi, którzy wyjechali ze swojej społeczności, z danego zboru, opuścili kraj. Wielu ludzi sobie nie poradziło. Wyjechali do innych krajów, najczęściej może za pieniędzmi i jak znamy historię, wiele serc sobie kompletnie nie poradziło. Dlaczego? Jednym z takich właśnie rzeczy, która się pojawia, gdy jestem gdzieś za granicą, gdy opuszczam dom, opuszczam może moją społeczność, opuszczam mój zbór, to jest to, że jestem trochę anonimowy. A kiedy jestem anonimowy, kiedy nie pilnuję swojego serca, wydaje mi się, że mogę więcej. I zaczynam odchodzić coraz bardziej od Boga. Zobaczcie, zanim oni skończyli na zboczeniach, zaczęli od bardzo niewinnych rzeczy, bardzo wewnętrznych. Jest napisane, że oni co? Przestali być wdzięczni. Ich problemem było to, że ci ludzie na początku przestali być wdzięczni Bogu. Przestali mieć, mieć wdzięczne serca. Przecież to jest coś tak ukrytego, coś tak wewnętrznego, że tego nie widać. Owoce tego wszystkiego na zewnątrz czytamy dalej, te skutki. Ale wszystko zaczęło się tam wewnątrz. Coś tam się wydarzyło. Brak wdzięczności, brak chwały dla Boga. Jestem anonimowy, mogę więcej. Wielu ludzi tak pomyślało i odeszło od Boga. Jest zagubionych, nie umieją się odnaleźć.
I mnie ten list, ta niezwykła Ewangelia Boża, jak to nazywa apostoł Paweł, uczy mnie i pokazuje, jak zachować, bo ja nie wiem, co będzie za parę lat. Nie wiem, czy nie zmusi mnie sytuacja do tego, że będę musiał opuścić mój kraj. Może opuścić moją społeczność, was. Tego nie wiemy. Ale dla mnie jest to tak niezwykła lekcja. Zobacz, bierz przykład z tych ludzi, żeby zachować swoje serce, swoje życie w świętości. Jest to możliwe. Nie musisz iść na kompromis z tym światem. Nie musisz żyć z tym światem, który żyje jak teraz, tak wtedy, za czasów Cesarstwa Rzymskiego. Myślę sobie, niczym się to nie różniło. Te czasy dzisiaj są tak bardzo do siebie zbliżone, tak bardzo do siebie podobne. Jak zachować swoje serce? Skąd, skąd ci ludzie mieli siłę? Co było ich źródłem mocy? I ta odpowiedź, która odnajdujemy w tym słowie, jest tak prosta, ale zarazem właśnie czasami skomplikowana. Skomplikowana dlatego, że my jako ludzie ją komplikujemy. Dlatego, że my jako ludzie robimy to, przed tym, przez czym przestrzega nas Słowo Boże, nie wykrzywiajcie prostych ścieżek pańskich. I ta odpowiedź na to pytanie, co sprawiło, że ci ludzie, żyjąc w tak okrutnych warunkach, z dala od swojego domu, gdzie mogliby sobie pozwolić na trochę więcej, no bo takie są czasy, bo taki jest kraj, w którym żyjemy, no musimy się jakoś przystosować, musimy się tu jakoś odnaleźć w tej rzeczywistości. Apostoł Paweł mówi, tak nie musi być i tak nie może być. Jeżeli chcecie być święci, umiłowani przez Boga. I tą odpowiedzią, którą odnajduję właśnie w tym, w tym liście, w tej Ewangelii Bożej, są słowa zapisane w szesnastym, może siedemnastym wierszu. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Najpierw Żyda, potem Greka. Bo usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione z wiary w wiarę, jak napisano, a sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Pierwsze słowa tego szesnastego wersetu są dla mnie odpowiedzią. Ewangelia Boża, Ewangelia Chrystusowa. Ona jest źródłem siły, ona jest źródłem mocy. I kiedy myślę sobie o Ewangelii Bożej, nie mam na myśli tylko właśnie, jak my to lubimy nazywać, że to jest Biblia, bo dla mnie Ewangelia Boża to coś więcej niż sama Biblia. Bo ja rozumiem, że Ewangelia Boża jest mocą Bożą. Ewangelia Boża nie leży teraz na kazalnicy, nie leży na rękach, nie leży na półce, ale Ewangelia Boża to jest właśnie ta Biblia, którą otwieramy, którą czytamy i która nas przemienia. To jest Słowo Boże dla mnie.
I ci ludzie rozumieli to. Oni odnaleźli tą siłę, źródło mocy Bożej właśnie w tej Ewangelii Chrystusowej. Nie szukali jej nigdzie indziej. Bo gdyby szukali, znaleźliby się w tym miejscu, w którym znaleźli się właśnie ci ludzie z Cesarstwa Rzymskiego, o których apostoł Paweł mówi bardzo mocne i straszne słowa. Wdzięczność za Ewangelię Chrystusową. Czym ona jest? Więcej, apostoł dodaje, nie wstydzę się jej. Nie wstydź się Ewangelii Chrystusowej. Czyli jakiej? No jest pewna Ewangelia, która jest głoszona, taka, że przyjdź do Pana Jezusa, otwórz swoje serduszko, wpuść Go do swojego serduszka, a On rozwiąże wszystkie twoje problemy. Takiej Ewangelii nie musimy się wstydzić. Taką Ewangelię ludzie tego świata chcą bardzo chętnie posłuchać. Gdzie mówimy i obiecujemy tym ludziom, przyjdźcie, a problemy wszystkie znikną. Taki Jezus, super psycholog, rozwiąże każdą twoją sprawę. Ale jak czytamy Biblię, jest to nieprawda. Ale taka Ewangelia jest dzisiaj głoszona i ja rozumiem, że takiej Ewangelii nie trzeba się wstydzić. Więc o czym mówi apostoł Paweł? Co dla niego jest Ewangelią Bożą? Co dla niego jest Ewangelią Chrystusową, którą należy się wstydzić? To kiedy głosimy prawdę Bożą, jednym z takich słów, krótkiego, krótki werset, jeden, szczególnie może dwa, yy, będę chciał przeczytać, ale tego jest tak dużo, tak wiele, które dla tego świata są pewnego rodzaju obrazą. Gdy głosimy prawdę Ewangelii, gdy mówimy tą prawdę taka, jaka ona jest, to ci ludzie często czują się obrażeni. Nie dlatego, że mówimy brzydkie słowa, ale dlatego, że mówimy tą prawdę, nie wykoślawiając ją. Nie obiecujemy tym ludziom nie wiadomo czego. Więcej, jestem zdania, że właśnie wtedy, kiedy się nawrócisz, wtedy dopiero pojawią się problemy. Wtedy pojawią się prawdziwe pro- problemy, ale różnica jest ogromna, bo wtedy jest ze mną właśnie mój Chrystus. I wtedy On mi pomoże przejść te wszystkie problemy. Nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. I te pytanie, sobie, które sobie zapisałem, sobie zadałem, ale właśnie, właśnie jakiej Ewangelii należy się może wstydzić? W cudzysłowie oczywiście. I otwórzmy, będąc cały czas w tym liście do Rzymian, ten dwunasty rozdział i może pierwszy i drugi wersz. List do Rzymian, dwunasty rozdział i pierwsze dwa wersety.
Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. I szczególnie akcent i nacisk chciałbym położyć na ten, na te zdanie, które pada w pierwszym wersecie, które jest jedne z najtrudniejszych dla mnie w całej Biblii. Gdy myślę o tym, o, te, o, o tych słowach, o tych oczekiwaniach mojego Boga, żebym składał moje ciało jako, jako żywą ofiarę, to pierwsze myśli mam, jakie to barbarzyńskie. Przecież tak nie można. Moje ciało się buntuje. Mój duch chce tego, ale moje ciało jest, jest pełne protestu i buntu. Przecież w Starym Testamencie, gdy składano ofiarę, gdy zdzierano z niej skórę, gdy ją myto, krojono na kawałki, spalano, to warunkiem tego była, że ta ofiara musiała być martwa. A tu apostoł Paweł zaprasza nas, zachęca nas, abyśmy ciała nasze składali jako ofiarę żywą. Przecież tak się nie robi. Przecież tak niby nie można. Ale jednak właśnie to jest kluczem, to jest drogą do życia w świętości, być umiłowanym przez Boga. I myśli, które mam, Boże, ale przecież to, to jest strasznie bolesne. Właśnie tak, będzie boleć. Żeby przemienić twoje serce, wyzbyć się twojego egoizmu, twojego ja, wszystkiego, co jest to, to złe, to będzie boleć, to musi boleć. I dlatego apostoł Paweł mówi o żywej ofierze. Poddaj się temu. I świat powie, że to jest barbarzyńskie, tak nie wolno. Ale właśnie apostoł Paweł mówi, nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Właśnie takiej. Poddaj się całkowicie Chrystusowi. Bądź żywą ofiarą. Poddaj się troszkę podobnie, pewien, pewien obraz, który mam, który noszę w sercu, jak ten Izaak, który idzie za swoim ojcem. Gdy patrzymy, gdy wnikamy w słowo dosyć szczegółowo, to widzimy, że to był dorosły mężczyzna. To nie był chłopiec, dziecko. Według moich obliczeń miał co najmniej ponad trzydzieści lat. Ktoś całkowicie dorosły. Bierze na, na, na swoje plecy ten chrust, te wszystkie całe drewno na, na ofiarę. I on się całkowicie poddaje właśnie woli swojego ojca. Nie protestuje. Na pewno miał dużo siły, żeby powiedzieć stop, nie rób tego, ojcze. I troszkę właśnie widzę to, co apostoł Paweł chce przekazać do, do mnie. Bądź takim Izaakiem.
Oddaj mi się całkowicie. Bądź żywą ofiarą. Czym to jest? I dalej dodaje apostoł Paweł. Nie upodabniajcie się do tego świata. Mówi o pewnej przemianie, która ma się dokonać. Jak? Jeżeli ja nie chcę, jeżeli ja protestuję, aby być żywą ofiarą, to jak to się dokona? Jeżeli ja nie chcę, jeżeli ja będę uciekał z tego ołtarza na, na ofiary, jak y, to, czego nie zrobił Izaak, to jak ja mam być przemieniony? Jak to jest możliwe? Tego się nie dokona. Właśnie tylko wtedy, kiedy poddam się pod działanie Boże. Tak, Boże, weź mnie na ten ołtarz, zedrzyj ze mnie skórę, umyj mnie, pokrój na kawałki i spal, spal to, co złe, to, co jest niedobre we mnie. I wierzę, i Słowo Boże mnie uczy, i, i życie też. Czym bardziej się temu poddam, tym po prostu mniej boli. Tym mniej będzie boleć. Gdy myślę o apostole Pawle, który mówi właśnie, że on, że on się nie, nie wstydzi Ewangelii Chrystusowej. Właśnie jakiej? Mamy odpowiedź, jakiej Ewangelii? I to jest dla mnie pewnego rodzaju taki test, gdy rozmawiam o Ewangelii Chrystusowej, szczególnie z ludźmi nieodrodzonymi. Bo takich ludzi nieodrodzonych ta Ewangelia będzie obrażać. I po części tak musi być. Bo jeżeli oni nie reagują w ogóle, jeżeli oni przytakują, zgadzają się i to nie obraża nic, zastanawiam się, czy ja właściwie powiedziałem Ewangelię Chrystusową. Czy ja przypadkiem nie powiedziałem to, co chcieli usłyszeć. Przyjdź do Jezusa. On rozwiąże twój problem. Będzie dobrze. Jaką Ewangelię Chrystusową noszę w swoim sercu? I rozumiem, kiedy apostoł Paweł mówi o tej prawdzie, o tej właśnie mocy Słowa Bożego, to ona wtedy może kogoś obrażać. I wtedy pojawia się problem, bo mogę się takiej Ewangelii wstydzić. I teraz rozumiem, co apostoł Paweł chce przekazać do mojego serca. Jeżeli będziesz mówił prawdę, pojawi się pewna pokusa, aby się wstydzić takiej Ewangelii, aby może nie mówić tej całkowicie prawdy, aby ją troszkę zmniejszyć, aby sprawić, żeby ta, ta Ewangelia czy ta łaska e, nie była tak droga, ale troszkę taniości tam wrzucę, troszkę od siebie, żeby lepiej się tego słuchało, żeby odbiorca mój mógł bardziej to przyjąć. Jaka Ewangelia, w jaką Ewangelię ja wierzę, jaka Ewangelia Chrystusowa mieszka we mnie? Co, ma, co myślę, co, jakie mam zrozumienie, gdy myślę o Ewangelii Chrystusowej.
Dlaczego to jest tak ważne? Będę kończył, zachęcając nas powoli też do takiej wdzięcznej modlitwy. Bo sobie myślę, ci ludzie tak daleko odeszli od Boga, ale to, co wspomniałem, to, co czytamy, ich początek zaczął się bardzo niewinnie. Zaczęli przestać dziękować. I znamy takich ludzi, którzy są po prostu niewdzięczni, niewdzięcznikami. To byłoby zbyt łatwe. Gdy patrzę w lustro, widzę w sobie, ile mam brak wdzięczności. Boże, jak ja jestem mało wdzięczny Tobie za tą Ewangelię Chrystusową. Ona jest mocą Bożą, mówi apostoł Paweł. Mocą Bożą ku zbawieniu, ku ratunku z jednej strony od grzechu, od śmierci wiecznej, od potępienia i od konsekwencji grzechu. Ta Ewangelia ma, ta Chrystusowa Ewangelia ma taką moc, że może zbawić każdego, kto uwierzy. I kiedy myślę sobie o tym słowie, Boże, jak ja miałbym Ci nie dziękować? Paść na kolana i powiedzieć, Boże, jak ja Ci dziękuję za tą Ewangelię Chrystusową. I myślę sobie, kończąc, nie dajmy się nabrać, że bez systematycznego obcowania z tą Ewangelią będziemy wzrastać. Nie dajmy się oszukać. Nie pozwólmy sobie na to, że bez systematycznego karmienia się tym słowem ja będę wzrastał. Nie ma takiej możliwości. Wszystkie te zrywy, chwilowe przeżycia, które są piękne, ale one nie dadzą wzrostu. Tylko to, co systematycznie karmię, to mi da wzrost. Przecież my to wiemy i Słowo Boże nam to mówi. I czasami się łapiemy, dajemy się po prostu oszukać, że nie, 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 nie potrzeba może każdego dnia karmić się, żyć tym Słowem. To jest droga do upadku. To jest droga do braku wdzięczności dla Boga. A patrzymy i czytamy, do czego to doprowadziło ludzi. Bo kiedy nie jesteś w tym Słowie, bardzo łatwo zboczyć z tej właściwej drogi, a później zaczyna człowiek sam siebie usprawiedliwiać. A człowiek jest wspaniałym adwokatem, potrafi tak, tak się usprawiedliwić przed Bogiem, przed ludźmi, przed samym sobą. Nie idźmy tą drogą, nie dajmy się zwieść, nie dajmy się oszukać, że bez systematycznego, codziennego karmienia się tym słowem będziemy wzrastać, bo to jest niemożliwe. Chciałbym was zachęcić, drodzy, abyśmy skłonili nasze kolana, abyśmy oddali chwałę i właśnie te słowa wdzięczności dla naszego Boga, za Jego słowo, za Ewangelię Chrystusową. Amen.